Hej, cześć, siemanko. <clears throat> Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer Sons of the Forest dedykowany na swoim własnym komputerze. No, zadziała to na każdym Windowsie, nawet na Windows Server, jakbyście chcieli. Dobra, pobierzmy sobie najpierw Steam C M D. <clears throat> Jak już pobraliśmy, to po prostu wypakowujemy plik do dowolnej lokalizacji. To jest bardzo proste. Teraz wypakujemy, odpalamy to i cały, cały Steam się już sam zainstaluje, tak jak tu widzicie. Nie wyłączamy go po, po tym, po jego e, aktualizacji go nie wyłączam, ja mam nawet włączonego. I dobra. E, najpierw wybieracie ścieżkę, gdzie zainstalujecie sobie swojego e, tego, e, swojego swój dedykowany serwer Sons of the Forest. Sons of... Tak, dobrze powiedziałem. A więc sobie wybrałem serwer Synów Lasu. Stworzyłem katalog i tak wchodzicie do swojego katalogu i kopiujecie e, tą ścieżkę, bo ona się na później przyda. Wchodzicie do e, terminala i piszecie tak: force podłoga install podłoga dir, no i ta ścieżka. A, poczekajcie jeszcze raz. Force podłoga install podłoga dir i ścieżka, tylko raz. Ok, klikacie Enter. Piszecie login anonymous. Mam nadzieję, że działa to z polską literą. Jak nie, to po prostu usunę polską literę. I teraz tak, piszecie i tam mam jeden z dziwniejszych komend. Up, podłoga, update dwa, cztery, sześć, pięć, dwieście, validate.
I czekacie, aż progres dobije sto procent. Jak widzicie, Steam się już ładnie zainstalował, a więc teraz wypadałoby tylko wejść do katalogu, w którym zainstalowaliśmy. Dobra, już pliki nam się zainstalowały. Klikamy Windows R, piszemy procent app, app <clears throat> data procent, klikamy Enter, klikamy na data, local low. Szukamy wydawnictwa. A zaraz znajdę. Gier od tego, od no, wydawnictwa gier od Sonsa. Gdzieś to tu było. Jest tutaj Sons of the Forest. A, poczekajcie, jeszcze jedna sprawa. Trzeba najpierw odpalić Sonsa. Serwer dedykowany, przynajmniej raz, aby się wszystkie pliki wszystko się wygenerowało. Ok. Jest, proszę. Jest plik konfigu. Otwieramy go sobie w notatniku. I tak, co my tu mamy do wyboru? Mamy I P adres sto dwadzieścia siedem zero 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 jeden, ja sobie wezmę. Gameport, ok. Nazwę dam sobie test. O czym by nie, dla ośmiu graczy, ok. Mi się tak wszystko podoba, jak coś tu macie już ustawienia y, trybu gry. Ok, Ctrl S. Zamykamy zabawę. Wchodzimy.
Klikamy zezwalaj. Proszę, żeby zrestartować serwer. Robimy. A. Jeszcze musimy wyprowadzić porty. Jeśli nie wyprowadzić, musimy jeszcze je otworzyć na firewallu. I są to te tutaj porty. Dodajcie chwilę, otworzę potrzebne aplikacje. Więc tak, jak mamy naszą zaporę w Windowsie, to wchodzimy w reguły przychodzące. Nowa reguła. Port. Klikamy dalej. Protokół U D P. I teraz tak, określamy porty lokalne. To są porty te, co mamy tutaj. osiem siedem. Ok. No. Tak, osiem siedem sześć sześć przecinek dwa siedem zero szesnaście dziewięć tysięcy siedemset. Klikamy dalej, zezwalaj na połączenie. Dalej, dalej. Synowie lasu. Dobra. Ja sobie jeszcze wezmę i sobie jeszcze porty sobie jeszcze skopiuję. Ok.
I reguły wychodzące. Nowa reguła. Port. I D P. Pyk, wklej, dalej. Zezwalaj na połączenia. Zakończ. OK. Restartujemy grę. Uruchamiamy grę. <clears throat> Dobra, ja zmienię to, żeby na funkcję LAN only, żeby było tylko LAN. Dla mnie będzie to dużo prostsze. Po prostu wy jeszcze musicie na routerze ustawić forwardowanie tych portów. Po prostu wpisujecie to samo, co wpisywaliście na firewallu i tyle. Ja jeszcze akurat teraz to nie będę bawił, bo i tak to nie będzie dla ogółu, tylko będzie dla mnie serwer. Ale wy możecie sobie zrobić tak, jak wy chcecie. Dobra, wejdźmy teraz na Steam. Weźmy graj w Sonsa i przetestujmy, czy serwer działa lokalnie. Mówię, że mam error z shaderami. No i dobra, dołączmy. Jest mój serwer testowy. Jak widzicie, gra się ładuje. Pięknie. Dobra, ja wam te scenki popomijam. Nie będę wam gry spoilerował.
Jak widzicie, serwer działa. Normalnie zaraz będziemy mogli zabić Kelvina. Bo weźmiemy ładny toporek. Cześć Kelvinku, przywitaj się z moim toporkiem. No i a dobra, daruję ci życie. Dobra, no i widzicie, sam serwer działa. Mam już jakiś nawet amunicja. Co ja będę więcej mówił? Można też skoczyć z klifu, jakby ktoś chciał. Bo serwer działa. No i co, to było w sumie na tyle, no już wyjdę. A więc to byłoby na tyle tak właściwie. Ja sobie zatrzymam serwer. No i dobra. Patrzcie się manko. A więc wiecie już, jak postawić taki serwer. To byłoby na wszystko. Pa!